To maszyna do wyciskania wosku i miodu wrzosowego. W środku plastry wycięte. Płótno chyba z lnu. Z czego, dziadek, jest płótno?
No.
Z lnu. Pod spód kasta. Cała maszyna zbudowana jest, tak jak widzicie, z blachy kwasoodpornej, kwasówki. Pojemnik jest znaczny. Tutaj jest tłok, który popycha całe to ustrojstwo do przodu i powoduje zgniecenie plastrów i wypływ miodu. No, także za chwilę tutaj dziadek będzie uruchamiał sprzęt. Zamkniemy klapę, co by nam się to nie brudziło w koło. No i zobaczymy, jak to działa, bo sami jesteśmy ciekawi, jak to będzie się robiło. No, jak widzicie, maszyna jest zrobiona porządnie, na łapach, z gumą. No już tutaj jest włączone. Tłok się obraca do przodu. Tak, śruba do przodu, tłok idzie do przodu. Także zaraz tu zobaczymy pierwsze efekty tegorocznego miodu wrzosowego. Dziadek tam puścił przycisk, dlatego stanęło, bo to jest manualne specjalnie po to, żeby można było dokładnie regulować siłę nacisku. No i tłok się zbliża już do ściany. Wszystko jest wykonane solidnie. Jak widzicie, są jeszcze dodatkowo żebra wzmacniające, wyspawane. Także mimo, że to jest silnik elektryczny, to nie ma szans, żeby to ścianę przed nią wypchnęło, czy jakoś zniekształciło. Tak, tutaj jeszcze poprawki. No. I zaraz zobaczymy. Na początek daliśmy mało. Mało plastrów, więc pewnie tak od razu nie będzie tam wychodziło. Zanim to się wszystko, ta szmata też nasączy tym miodem. O, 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 już jest właśnie pierwszy efekt. Idzie ten miód, idzie, idzie, także, także jak widać, nasza technologia działa. Dziadek ostrożnie podkręca. No i proszę bardzo, piękny miód wrzosowy z tegorocznego wrzosu, czyli dwa tysiące trzynaście, już nam tutaj skapuje. Także jak widać, wszystko działa. Bez rozluźniania, bez grzania, bez pieprzenia się widelcami. Tutaj proszę bardzo, już idzie. No, no, to tyle.